Cześć, witajcie, Grzesiek, Trenuj dla Zdrowia. W tym filmie pogadamy sobie o bardzo często spotykanym błędzie treningowym na siłowniach. Błąd, o którym chcę dzisiaj opowiedzieć, dotyczy przede wszystkim osób początkujących, które w nie najlepszy sposób zaczynają swoją przygodę na siłowni i chodzi mi tutaj o zły dobór ćwiczeń. Często widzę różnego rodzaju osobników, którzy zaczynają swój trening od ćwiczeń na biceps, triceps, ćwiczeń na maszynach typu wyprosty nóg, rozpiętki, robią też wznosy hantlami, potem trochę brzuszków, łydki i tak dalej i tak dalej. No i są bardzo zadowoleni. I potem idą do domu i mogą się pochwalić, że chodzą na siłkę i jest super. Drodzy adepci sportów siłowych, nie tędy droga. Ćwiczenia, które wymieniłem przed chwilą, to ćwiczenia jednostawowe, uzupełniające, pomocnicze, które można wprowadzić na koniec treningu, ale nie mogą one stanowić waszego fundamentu. Nie można się na nich opierać, ponieważ jeżeli nawet zbudujecie wielkie bicki, to i tak będziecie słabi. Dlaczego? Bo nie pracujecie z waszym ciałem całościowo. A do tego potrzebne są ćwiczenia wielostawowe. I to od nich właśnie powinien zaczynać się wasz trening. A jakie to ćwiczenia? To one zbudują twoją globalną siłę, silne nogi, biodra, mięśnie posturalne. Dzięki nim będziesz stabilny i ogólnie silny. I dopiero kiedy zbudujesz tę bazę, możesz pobawić się w pompowanie bicków i tricków, ale nie odwrotnie. Swoją drogą, gdybyś swój trening ograniczył, ograniczyła tylko do ćwiczeń wielostawowych, to najprawdopodobniej i tak zbudujesz niezłą siłę i całkiem fajną sylwetkę. Myślę, że fajnie jest sobie ułożyć plan treningowy. Tak, tak, plan treningowy, bo trening na czuja albo na pałę, jak to niektórzy mówią, nie ma głębszego sensu i kończy się właśnie jakimiś wznosami i uginaniem na biceps bez ładu i składu. No dobra, prawilny plan treningowy powinien wyglądać tak, że pierwsze dwa lub trzy ćwiczenia to wielostawy, a następnie mogą być ćwiczenia jednostawowe. Przykładowo, ćwiczenie pierwsze to przysiad, drugie to wyciskanie leżąc, potem wiosłowanie, a następnie możemy tutaj już wprowadzić ćwiczenie jednostawowe, w tym przypadku no, na przykład wyciskanie francuskie. I na koniec może jakieś ćwiczenie na brzuch, no i ten plan treningowy jakoś już wygląda.
Mam nadzieję, że ten film się komuś przyda i zmieni podejście do treningów. Ja już się z Wami żegnam. Liczę na lajki, suby, komentarze i pytania, jeśli takie się w Waszych głowach pojawią. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu, no i oczywiście tu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.